To dla twojego YouTube.
Kordonek Aria 5. Bardzo lubię ten materiał, to jest czysta bawełna. Przygotowałam sobie 3 takie motki. Szydełko Tulip 1,75. 6 oczek łańcuszka. Zamykam w kółeczko. 3 oczka łańcuszka zamiast pierwszego słupka i jeszcze 3 razem 4 słupki. 3 oczka odstępu i kolejne 4 słupki. 4 sekwencje po 4 słupki oddzielone 3 oczkami łańcuszka. I przechodzę do następnego okrążenia. I w tej arkadzie będę już robić podwójne słupki, czyli 4 oczka łańcuszka zamiast pierwszego podwójnego słupka. I w tej arkadzie 4 podwójne słupki.
Oddzielone trzema oczkami łańcuszka. Kolejne w tej samej arkadzie 4 podwójne słupki. To jest początek robótki. Nie przechodzę dalej. 4 oczka łańcuszka zamiast pierwszego podwójnego słupka i przerabiam te pod spodem. 2 oczka łańcuszka i w tej arkadzie tworzę arkadę. Podwójny słupek, 3 oczka odstępu, kolejny podwójny słupek, znowu tylko 2 oczka odstępu. W tym miejscu, kiedy tworzę taką arkadę, wystarczą 2 oczka odstępu. W pozostałych miejscach będę robiła 3. I przechodzę do przerabiania tych słupków pod spodem. Kolejne 4 podwójne słupki. Robótka powoli mi się rozszerza. Gdzie tworzyć taki trójkąt. To jest początek. Tą część na razie pozostawiam nieprzerobioną. Będę przerabiać dalej w ten sposób. 4 oczka łańcuszka zamiast pierwszego słupka. Odwracam robótkę i przerabiam kolejne słupki, z tym, że tu po tej stronie już ich nie będę zamykać. Zamknę je wszystkie razem, czyli jeden, drugi, trzeci, czwarty, I dopiero teraz wszystkie razem zamykam. Zamknięte. Tutaj miałam dwa oczka łańcuszka, teraz robię trzy. Trzy oczka odstępu. I w tej przygotowanej arkadzie znowu stawiam dwie sekwencje po 4 słupki, rozdzielone trzema oczkami łańcuszka. Trzy oczka odstępu i kolejne 4 słupki. I tak jak po tej stronie, 3 oczka odstępu i będę zamykać słupeczki tak jak po tej stronie. Pierwszy listek gotowy, a tutaj już zaczyna się drugi. 4 oczka łańcuszka zamiast słupka, 3 oczka odstępu, razem 7 oczek. Odwracam robótkę i powtarzam sekwencję tych słupeczków.
Tutaj przechodzę do zrobienia arkady w arkadzie i zrobię tylko dwa oczka odstępu. Wszędzie robię po 3, a tutaj w tym miejscu będę robiła przez całą długość dwa oczka odstępu. Wystarczą. 3 oczka łańcuszka, kolejny podwójny słupek i mam arkadę w arkadzie. Dwa oczka odstępu i przechodzę do przerobienia tych pozostałych słupków. I tak jak po tej stronie, 3 oczka odstępu i podwójny słupek w zamkniętych oczkach. Symetrycznie po obu stronach robótka się rozszerza. 7 oczek łańcuszka, 4 na pierwszy słupek, 3 oczka odstępu, podwójny słupek. Nie zamykam, ponieważ teraz będę je zamykała wszystkie razem, tak jak tu na dole. 3 oczka odstępu i zaczynam kolejny listek, tak jak tutaj, w tej przygotowanej wcześniej arkadzie. Dwie sekwencje po 4 podwójne słupki, oddzielone 3 oczkami łańcuszka.
Tutaj listeczek zamykałam, tutaj otwieram następny. Czyli z tej strony tak samo te wszystkie cztery słupki muszę zamknąć. 3 oczka odstępu, 3 oczka odstępu, w czwartym oczku podwójny słupek. I te sekwencje nie będą się już zmieniały, będzie się tylko powiększać robótka. 7 oczek łańcuszka. Odwracam robótkę, podwójny słupek w połączonym listku, 3 oczka odstępu i powtarzam sekwencję tych czterech. Powtarzam sekwencję, znowu jest miejsce na arkadę, czyli tylko 2 oczka odstępu i robię arkadę. I znowu 2 oczka odstępu i powtarzam sekwencję słupków. Z jednej i z drugiej strony robótka się poszerza i powstają kolejne listki. I będę tak kontynuować.
To będzie powiedzmy przód, dekolt i pod pachą, a tutaj zacznę tył i zrobię go dokładnie tak samo. 4 oczka, 4 podwójne słupki w arkadzie, 3 oczka odstępu i kolejne 4 podwójne słupki w tej samej arkadzie. 4 oczka łańcuszka. Odwracam sobie robótkę i będę kontynuować tak jak tu na dole, tak samo u góry. Dochodzę tu już do końca rzędu. Będę teraz łączyć z kolejnym.
Podwójny narzut i tutaj w narożniku wykonuję kolejny słupek i łączę wszystkie oczka. 3 oczka odstępu i przechodzę już do wykonywania kolejnego rzędu w następnym elemencie. Połączenie samymi szczytami kwadracików, czubeczkami połączone. Podwójny narzut w samym narożniku, w czwartym oczku. I przerabiam podwójny słupek i zamykam wszystkie razem. I jest już połączone. 3 oczka i kolejny słupek i mogę rozpocząć następny rząd w kolejnym elemencie. Zakończyłam już okrążenie. Wracam tutaj do tego punktu, z którego zaczynałam. Wystarczą mi teraz 3 oczka łańcuszka i w samym łączeniu oczkiem ścisłym zamykającym zamykam ten rządek. Także kwadraciki łączą się samymi czubeczkami. I zaczynam teraz już rząd dookoła. Wszystkie części mam połączone i to już będzie proste. Będę po prostu kontynuować wzór. 7 oczek łańcuszka, 4 zamiast pierwszego słupka podwójnego, 3 oczka odstępu i tworzę już kolejny kwadracik w kolejnym okrążeniu. Tu zaczynam sobie już kolejne okrążenie. W pierwszym okrążeniu połączyłam je wszystkie razem i teraz będę łączyć dookoła. Będę przerabiać dookoła. To jest mój już kolejny obrót, kolejny rządek. Zaczęłam kolejny rządek. Jak już przejdę dookoła, to po prostu tutaj go połączę. Tu jest brakujący, a tutaj w tą stronę idę kolejnym okrążeniem i dookoła.
To dla twojego YouTube.